Cześć, witam z Katowic, gdzie znajdujemy się na święcie detailingu i przy okazji 15 urodzinach Mr. Cleanera. Jak za mną widzicie, mnóstwo wystawców, m.in. oczywiście nasze stoisko, na które zaraz trafimy, a będzie też tort, nowe nagrody w programie lojalnościowym i wiele, wiele innych. Zapraszam na materiał.
Stick a fork in the hater on my dinner plate. I walk into the fire like it's just a bit of flame. I switch my style up, watch the money pile up. I'ma get rich or die trying, want me switch lanes. I'm always getting better, I'ma be your fifth place. On this one, then fourth on the next. Third, second, first, I record with the best. She show love, give me all the
Znajdujemy się już koło naszego stoiska, gdzie jak zwykle znajdziecie strefę testową, jak i całą gamę naszych produktów. Dzisiaj ta gama powiększa się o dwa nowe produkty. Bestie w rozmiarze 37 i 55 mm. Jak widzicie za moimi plecami, to nie koniec atrakcji na dziś. Ogłosiliśmy nowy wyścig rankingowy z nagrodami m.in. F1 w Katarze oraz trzema wybranymi szkoleniami u naszych partnerów. Szczegóły już za chwilę.
More, they be bored by the rest. I done put the work in, wasn't born in success. See the storm, it affects the performance. But I dance in the rain and the thunder, the drums, yo, I keep going hard. I won't stop till I'm done. From the bottom to the top, I'm the one. I can
Jak już wspominałem, od dzisiaj do oferty trafiają dwa nowe produkty. Bestia w rozmiarze 37 i 55 mm. Dostawaliśmy od Was mnóstwo wiadomości z prośbą o właśnie te rozmiary waszej ulubionej bestii. No to proszę bardzo, oto przed Wami.
Raw, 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 raw energy. Don't stop, go ahead, get it in. Jump, jump, knock, knock, let me in. Huff and puff and blow the house down.
Czas na torta i oficjalne 100 lat z okazji 15 urodzin Mr. Cleanera. Życzymy wszystkiego najlepszego, idziemy śpiewać i zajadać torta. Święto detailingu w Mr. Cleanerze dobiega końca. Piękne dzięki za tak liczne przybycie i uwagę i do zobaczenia na kolejnych eventach. A z kimś z Was także za niedługo już w Katarze.